Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc czterdzieści pięć Rozporządzenie Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego punkt pierwszy z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie rodzajów dokumentów poświadczających znajomość języka, w którym odbywa się kształcenie na studiach na podstawie artykułu siedemdziesiąt ustawy w ustawy z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Myślnik Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja. Spójrz. S. Punkt drugi zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy punkt pierwszy rozporządzenie określa rodzaje dokumentów poświadczających znajomość języka polskiego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż rodzaje dokumentów poświadczających znajomość języka obcego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż, w których to językach odbywa się kształcenie na studiach na określonym kierunku, poziomie i profilu, przez cudzoziemca nie będącego obywatelem w rozumieniu artykułu dwa punktu trzy ustawy z dnia czternastego lipca dwa tysiące szóstego roku o wjeździe na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, pobycie oraz wyjeździe z tego terytorium obywateli państw członkowskich Unii Europejskiej i członków ich rodzin Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja sześćset trzydzieści trzy i tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt dziewiąty, ubiegającego się o przyjęcie na te studia. Punkt drugi rodzaje dokumentów poświadczających znajomość. Punkt pierwszy języka polskiego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż myślnik określa załącznik numer jeden do rozporządzenia. Punkt drugi języka obcego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż myślnik określa załącznik numer dwa do rozporządzenia. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego, Kulasek punkt pierwszy Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego kieruje działem administracji rządowej myślnik Szkolnictwo Wyższe i Nauka. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy. Punkt drugi Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden i tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sześćset dwadzieścia jeden i punkt drugi Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik pos. tysiąc czterdzieści pięć Załączniki do rozporządzenia Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt piąty załącznik jeden rodzaje dokumentów poświadczających znajomość języka polskiego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż punkt pierwszy dokumentami poświadczającymi znajomość języka polskiego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż są następujące dokumenty poświadczające znajomość języka polskiego w zakresie czterech umiejętności językowych: rozumienie ze słuchu, czytanie, mówienie i pisanie na poziomie biegłości językowej, C albo C, punkt pierwszy certyfikat znajomości języka polskiego, o którym mowa w artykułu A ustawy dwa ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku o języku polskim Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt drugi. Punkt drugi certyfikat poświadczający znajomość języka polskiego wydany przez instytucję A European Consortium for the Certificate of Attainment in Modern Languages S albo T L S M Weiterbildungs myślnik Testsystem T E L S, punkt trzeci zaświadczenie o ukończeniu kursu przygotowawczego do podjęcia nauki na studiach, o którym mowa w artykuł sześćdziesiąt ustawy cztery ustawy z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. O cudzoziemcach Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście dwadzieścia dwa i tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sześćset dwadzieścia jeden i punkt drugi, trwającego nie krócej niż dziewięć miesięcy. Punkt drugi dokumentami poświadczającymi znajomość języka polskiego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż są również. Punkt pierwszy dyplom ukończenia studiów z wykładowym językiem polskim wydany przez uczelnię działającą w systemie szkolnictwa wyższego i nauki Rzeczypospolitej Polskiej. Punkt drugi dyplom ukończenia studiów pierwszego stopnia, studiów drugiego stopnia lub jednolitych studiów magisterskich na kierunku filologia w zakresie języka polskiego lub lingwistyki stosowanej wydany przez uczelnię zagraniczną, wraz z suplementem do dyplomu albo zaświadczeniem potwierdzającymi, że liczba godzin zajęć z języka polskiego wynosiła co najmniej. Punkt trzeci świadectwo nabycia uprawnień do wykonywania zawodu tłumacza przysięgłego wydane przez ministra sprawiedliwości, o którym mowa w artykuł pięć ustawy dwa ustawy z dnia dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czwartego roku. O zawodzie tłumacza przysięgłego Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja punkt szósty. Albo zaświadczenie potwierdzające wpis na listę tłumaczy przysięgłych. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. tysiąc czterdzieści pięć załącznik dwa rodzaje dokumentów poświadczających znajomość języka obcego na poziomie biegłości językowej nie niższymi dokumentami poświadczającymi znajomość języka obcego na poziomie biegłości językowej nie niższym niż są. Punkt pierwszy certyfikat, dyplom albo inny dokument poświadczający znajomość danego języka obcego w zakresie czterech umiejętności językowych, rozumienie ze słuchu, czytanie, mówienie i pisanie, na poziomie biegłości językowej, C albo S, wydany przez wskazaną instytucję. A w zakresie języka angielskiego, myślnik University of Cambridge, E S L Examinations, myślnik, myślnik, W C, myślnik, myślnik, Cambridge C, myślnik, myślnik, Proficiency, myślnik, myślnik, Business Vantage, Vantage, myślnik, myślnik, Business I, myślnik, myślnik, Certification English for International Business and Trade Cert, myślnik University of Cambridge, E S L Examinations, British Council, I P L Australia, International English Language Testing System I E L T S, myślnik co najmniej, punktu, myślnik Trinity College London, myślnik, myślnik, E S L Skill Qualify myślnik L jeden punkt drugi lub wyższy, myślnik, myślnik, Integrated Skills in English I S E myślnik I S I lub wyższy, myślnik, myślnik, I S E Digital myślnik powyżej osiemdziesiąt punktów punkt drugi, myślnik Educational Testing Services, myślnik, myślnik Test of English as a Foreign Language T E F L w wersji Internet myślnik Based Test myślnik co najmniej siedemdziesiąt dwa punktu, myślnik, myślnik Test of English for International Communication T I S myślnik co najmniej siedemset osiemdziesiąt pięć punktów z części listening reading oraz sto pięćdziesiąt punktów z części speaking oraz sto sześćdziesiąt punktów z części writing, myślnik Pearson Assessment English, myślnik, myślnik Pearson English International Certification myślnik wersja papierowa i komputerowa poprzednie Pearson Test of English General T lub London Test of English myślnik L trzy N S L Certification E S L International L jeden myślnik ocena Pass Merit, Distinction lub wyższy, myślnik, myślnik Pearson Test of English Academic Academic w wersji stacjonarnej i wersji online myślnik co najmniej pięćdziesiąt dziewięć punktów, myślnik Language Z P P C Qualifications, myślnik, myślnik Language Z International S O myślnik Language Z L jeden Certification S O International Listening, Reading, Writing Communicator punkt drugi, występujący również pod nazwą Language Cert International E S O L Communicator Listening, Reading, Writing lub wyższy łącznie z Language Cert Level jeden Certification E S O L International Speaking Communicator punkt drugi, występującym również pod nazwą Language Cert International E S O L Communicator Speaking lub wyższym, myślnik myślnik Language Cert Academies myślnik Language Cert Level jeden Certification E S O L International Listening, Reading, Writing, Speaking Language Cert Academies punkt drugi lub wyższy, myślnik myślnik Language Cert Test of English myślnik Language Cert Level jeden Certification E S O L International Listening, Reading, Writing, Speaking Language Cert Test of English punkt drugi lub wyższy, myślnik Education Development International L I, London Chamber of Commerce and Industry Examinations Board, London Chamber of Commerce and Industry Examinations L C, myślnik myślnik English for Business Level dwa lub wyższy, myślnik myślnik Foundation Certificate for Teachers of Business English P, Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S. tysiąc czterdzieści pięć myślnik European Consortium for the Certificate of Attainment in Modern Languages myślnik Level piątego lub wyższy, myślnik Telsbu, Weiterbildungs myślnik Test System myślnik myślnik Certificate in English, myślnik myślnik Certificate in English for Business Purposes, myślnik myślnik Certificate in English for Technical Purposes, myślnik myślnik Tels English, myślnik myślnik Tels English Business, myślnik myślnik Tels English Technical, myślnik myślnik Tels English University. W zakresie języka arabskiego, myślnik Islamic Chamber of Commerce and Industry, myślnik Helped Arabic Language Proficiency Test, myślnik University Dalget Pa myślnik Centre Assignment Intensive Test Language, Certificate. W zakresie języka bułgarskiego, Sofijski Uniwersytet im. Co. Kliment Ohrydzki Uniwersytet Sofijski imienia Św. Klemensa Ochrydzkiego w Sofii, Departament za językowe obłędnie i certyfikat po bułgarski język, Świadectwo za nadane na język. W zakresie języka chińskiego, myślnik Gui Hui Cen Tu Ben Geng Zu Wielu Steering Committee for the Test of Proficiency myślnik Huo myślnik to Test of Chinese as a Foreign Language myślnik L cztery punkt dwa lub wyższy, myślnik The Office of Chinese Language Council International, Hanban, myślnik L cztery punkt dwa lub wyższy, myślnik Center for Language Education and Cooperation, cztery punkt dwa lub wyższy. W zakresie języka chorwackiego, Croaticum, Centar za Hrvatski K drugiej strani. W zakresie języka czarnogórskiego, myślnik Centar za obrazowanie odrasli Gimnazija Slobodan Grolić na osnowu rjenia o izdawaniu licencji Ministerstwa Proswiety Crne Gore, certyfikat, myślnik Filozofski Fakultet myślnik Uniwersytet Crne Gore, Nikić, ujerenie daje kandydat poloja ispit iz crnogorskog języka na niu. W zakresie języka czeskiego, Uniwersytet Karlowa w Pradze, z językowisko myślnik C. W zakresie języka duńskiego, myślnik Pro i Dansk, myślnik Dansk Studieprøven. I w zakresie języka estońskiego, Innole, Eesti keeletaseme tunnistus. I w zakresie języka fińskiego, myślnik Jyväskylän yliopisto ja Opetushallitus myślnik Yleiset kielitutkinnot I cztery lub wyższy, myślnik Opetushallitus Utbildningsstyrelsen, Yleiset kielitutkinnot I cztery lub wyższy, myślnik National Certificate of Language Proficiency, Yleiset kielitutkinnot I Taso cztery lub wyższy.
W zakresie języka francuskiego, myślnik Centre International d'études Pédagogiques C I P, myślnik myślnik Diplôme d'études en langue française D E L F, myślnik myślnik Diplôme approfondi de langue française D A L F, myślnik myślnik test de connaissance du français myślnik co najmniej czterysta punktów, dziennik ustaw myślnik pięć myślnik P O S. tysiąc czterdzieści pięć myślnik Chambre de Commerce et Industrie de Paris myślnik myślnik Diplôme de Français des Affaires dwa myślnik R T dwa punkt pierwszy lub wyższy, myślnik myślnik Diplôme de Français Professionnel myślnik Affaires lub wyższy, myślnik Alliance Française, myślnik myślnik Diplôme Supérieur Langue et Culture Française C, myślnik myślnik Diplôme Supérieur Études Françaises Modernes, myślnik myślnik Diplôme de Hautes Études Françaises D F, myślnik T E L S, Weiterbildungs myślnik Test Systemem, myślnik myślnik Certificat Supérieur de Français, myślnik myślnik Test Français, myślnik Educational Testing Services, S T Français International F myślnik co najmniej sześćset pięć punktów, myślnik S L P myślnik Sorbonne Université, myślnik myślnik Sorbonne, myślnik Certificat Pratique de Langue Française, myślnik myślnik Sorbonne myślnik Diplôme de Langue et Littérature Française, myślnik myślnik Sorbonne myślnik Diplôme Supérieur d'études Françaises. Lub w zakresie języka greckiego, myślnik Kentro Ellinikis Glossas Centrum Języka Greckiego myślnik Pistopoitiko Ellinon Mathias, myślnik Panepistimio Kypro, Spoleio Ellinikis Glossas myślnik poziom trzy punkt drugi lub wyższy. W zakresie języka hiszpańskiego, myślnik Fundación para la Investigación y Desarrollo de la Cultura Española Fideso myślnik Digne, Diploma Internacional de Español, myślnik Instituto Cervantes Instytut Cervantesa myślnik Dele Diploma de Español como Lengua Extranjera, myślnik Universidad de Salamanca myślnik Dele Diploma de Español como Lengua Extranjera, myślnik T E L S, Weiterbildungs myślnik Test Systemem, myślnik myślnik Certificado de Español para Relaciones Profesionales, myślnik myślnik T E L S Español. W zakresie języka japońskiego, Japan Educational Exchanges and Services, Japan Foundation, Japanese Language Proficiency Certificate myślnik poziom punkt drugi lub wyższy. W zakresie języka katalońskiego, Generalitat de Catalunya, myślnik Certificat de Nivel de Intermedi de Català, myślnik Certificat de Nivel de Suficiencia de Català, myślnik Certificat de Nivel de Superior de Català. W zakresie języka koreańskiego, National Institute for International Education myślnik Topic Test of Proficiency in Korean myślnik poziom cztery punkt drugi lub wyższy. W zakresie języka litewskiego, Vilniaus Universitetas, Filologijos Fakultetas, Penimas Certificat. W zakresie języka łotewskiego, Latvijas Republikas Izglītības un Zinātnes Ministrijas Valsts Izglītības Satura Centrs myślnik Valsts Valodas Prasības Apliecība Certificate of Fluency in the Official Language. Tre Augst P P, Dziennik Ustaw. W zakresie języka niderlandzkiego, myślnik sześć myślnik P O S. tysiąc czterdzieści pięć myślnik Netherlands Als de Taal doet has a Foreign Language Znalt, Profiel Professionele Taalvaardigheid, Profile Professional Language Proficiency, Profiel Taalvaardigheid Hoger Onderwijs po Profile Language Proficiency Higher Education po Profiel Academische Taalvaardigheid pa Profile Academische Language Proficiency Pad, Educatief Start Bekwaamst, Educatief Professioneel Educ. Nederlands als tweede taal in myślniki doet has als second language in myślniki, myślnik Universiteit Antwerpen, K U Leuven, Universiteit Gent, Vrije Universiteit Brussel myślnik Interuniversitaire Taal Test Nederlands voor Anderstaligen I T N A.
W zakresie języka niemieckiego, myślnik Goethe myślnik Institut, myślnik myślnik Goethe myślnik Certifikat, myślnik myślnik Kleines Deutsches Sprachdiplom, myślnik myślnik Großes Deutsches Sprachdiplom, myślnik myślnik Certifikat Deutsch Berufs, myślnik Testaf Institut, Test Deutsch als Fremdsprache Testaf myślnik Lub wyższy, myślnik Österreich Institut, Prüfungszentrum des Österreichischen Sprachdiploms für Deutsch Fest, Certifikat, myślnik Telskum, Weiterbildungs myślnik Testsysteme, myślnik myślnik Certifikat Deutsch Plus, myślnik myślnik Certifikat Deutsch für den Beruf Tels Deutsch Beruf, myślnik myślnik Tels Deutsch, myślnik Kultusministerkonferenz, Deutsches Sprachdiplom i der Kultusministerkonferenz der Länder myślnik Hochschulrektorenkonferenz, myślnik Deutscher Industrie myślnik und Handelskammer D Cel Duisburg Zentrum Prüfung Wirtschaftsdeutsch International. U w zakresie języka norweskiego, test i norsk, myślnik Jerenie, myślnik Norsk Pre. W zakresie języka portugalskiego, myślnik Centro de Avaliação e Certificação de Português Língua Estrangeira C A P, myślnik myślnik Diploma Intermedio de Português Língua Estrangeira D I P, myślnik myślnik Diploma A nove de Português Língua Estrangeira D A P, myślnik myślnik Diploma Universitária de Português Língua Estrangeira D U P, myślnik Cames myślnik Instituto da Cooperação e da Língua, Certificação e para Ensino Português no Estrangeiro. W zakresie języka rumuńskiego, myślnik Universitatea Baba myślnik Polei, Cluj-Napoca, Certificat de Competence Linguistics, myślnik Ministerul Educației Naționale, Institutul Limbii Române, Atestat de Competence Linguistics a Notinelor de Limba Română Institute for Romanian Language, the Romanian Ministry of Education, Research and Innovation. W zakresie języka serbskiego, myślnik Uniwersytet u Belgradu University of Belgrade, Filologii Fakultet, myślnik Centar za Srpski kao Strani Jezik Center for Serbian as Foreign Language, Filologii Fakultet, University of Belgrade. W zakresie języka słowackiego, Uniwersytet Komenskiego w Bratislava, Filozofijska Fakulta Studia Akademicza Słowacja myślnik Centrum pre Sloveninu ako cudzý jazyk, Certifikovanska kazo Sloveniny ako cudzieho języka, Dziennik Ustaw myślnik siedem myślnik P O S tysiąc czterdzieści pięć. W zakresie języka słoweńskiego, Uniwersytet w Ljubljanie University of Ljubljana, Filozofska Fakulteta Faculty of Arts, myślnik Sprijalo o ispitu i znania Sloveniny na Miralni punkt drugi, myślnik Sprijalo o ispitu i znania Sloveniny na realni odlonostic, punkt drugi, za w zakresie języka szwedzkiego, Stockholms Universitet, myślnik Bedminkas Proprowiget inom Svenska som Andraspråk, myślnik Test i Svenska för Universitets myślnik och Högskola Studier Tisus, w zakresie języka tureckiego, myślnik Yunus Emre Institut Yunus Emre Foundation, Türkiye Yeterlilik Belgesi myślnik powyżej pięćdziesiąt pięć punktów, myślnik Uluslararası Türk Testi w zakresie języka ukraińskiego, myślnik National Commission for the State Language Standards myślnik School of Ukrainian Language and Culture Solatty Ukrainian Catholic University w zakresie języka węgierskiego, Eötvös Loránd Tudományegyetem w zakresie języka wietnamskiego, Myślnik poziom A punkt drugi lub wyższy, w zakresie języka włoskiego, myślnik Università per Stranieri di Siena myślnik Certificazione d'Italiano come lingua straniera C dwa myślnik lub wyższy, myślnik Società Dante Alighieri myślnik Progetto Lingua Italiana Dante Alighieri Plida, myślnik Università degli Studi Roma tre myślnik Cert, I L lub wyższy, myślnik Accademia Italiana di Lingua i myślnik di Lib, Delft, Delft, Dalic, Dalic, myślnik Università per Stranieri di Perugia, Certificato di conoscenza della lingua italiana C trzy lub wyższy, Certificato italiano commerciale C I C, myślnik T E L S M, Weiterbildungs myślnik T Systemem, myślnik myślnik Certificato Superiore d'Italiano, myślnik myślnik T E L S Italiano, punkt drugi zaświadczenie o ukończeniu kursu przygotowawczego do podjęcia nauki na studiach, o którym mowa w artykuł sześćdziesiąt ustawie cztery ustawy z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Od cudzoziemca, trwającego nie krócej niż dziewięć miesięcy, poświadczający znajomość danego języka obcego w zakresie czterech umiejętności językowych, rozumienie ze słuchu, czytanie, mówienie i pisanie, na poziomie biegłości językowej, C albo punkt trzeci dyplom ukończenia studiów pierwszego stopnia, studiów drugiego stopnia lub jednolitych studiów magisterskich na myślnik kierunku filologia w zakresie danego języka obcego lub lingwistyki stosowanej wydany przez uczelnię działającą w systemie szkolnictwa wyższego i nauki Rzeczypospolitej Polskiej albo uczelnię zagraniczną, wraz z suplementem do dyplomu albo zaświadczeniem potwierdzającymi, że liczba godzin zajęć z tego języka obcego wynosiła co najmniej punkt czwarty dyplom ukończenia studiów pierwszego stopnia, studiów drugiego stopnia lub jednolitych studiów magisterskich wydany przez uczelnię działającą w systemie szkolnictwa wyższego i nauki Rzeczypospolitej Polskiej albo uczelnię zamyślnik graniczną, zawierający informację o języku wykładowym studiów, a w przypadku gdy dyplom ukończenia studiów nie zawiera takiej informacji myślnik dodatkowo suplement do dyplomu albo zaświadczenie zawierające informację o języku wykładowym studiów. Punkt piąty dyplom matury międzynarodowej International Baccalaureate Diploma myślnik w odniesieniu do języka podstawowego. Punkt szósty dyplom matury europejskiej European Baccalaureate Diploma myślnik w odniesieniu do pierwszego punkt pierwszy lub drugiego punkt drugi języka. Punkt siódmy świadectwo nabycia uprawnień do wykonywania zawodu tłumacza przysięgłego danego języka obcego wydane przez Ministra Sprawiedliwości, o którym mowa w artykułu piątym ustawy dwa ustawy z dnia dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czwartego roku o zawodzie tłumacza przysięgłego, albo zaświadczenie potwierdzające wpis na listę tłumaczy przysięgłych danego języka obcego.